Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piękny wtorek. Dzisiaj dwudziestego trzeciego lipca. <laughs> Kochani, mam nadzieję, że będzie to dla Was piękny, cudowny, pogodny dzień, że będziecie dzisiaj rozpromienieni, radośni i szczęśliwi, a wszystko będzie Wam sprzyjało. Spójrzmy teraz, co na ten dzień chce nam pokazać karta Tarota, karty Tarota. Co takiego dzisiaj może nas czekać, na co będziemy musieli zwrócić uwagę. Dzisiaj małe arkana, siódemka mieczy. Karta ta mówi o tym, że dzisiaj będziemy chcieli coś przed kimś ukryć. Będziemy chcieli ukryć na przykład to, czym się zajmujemy, jakie mamy plany. Nie do końca będziemy szczerzy w stosunku do innych, ale uwaga, bo inni też mogą nie być szczerzy w stosunku do nas i co gorsze, mogą nas okłamywać. Także dzisiaj należy być, kochani, ostrożnym, uważnym i dzisiaj nie wierzymy we wszystko, co ktoś nam mówi. Słuchajmy swojej intuicji. Kochani, karta zapowiada też, że przed nami coś nowego. Jakiś stary etap kończy się, a my wkraczamy na nową ścieżkę. Ścieżkę, która będzie dla nas lepsza, bardziej pozytywna, ale będzie wymagała także pewnego wysiłku z naszej strony. Także pomalutku e, przemyślmy wszystkie rzeczy, dzisiaj nie okłamujmy nikogo. E, Ale tutaj uwaga, kochani, bo ta karta też mówi o tym, e, że dzisiaj możemy tak z głębi serca chcieć komuś pomóc. Będziemy uważnie obserwować, będziemy chętniej mówić to, co czujemy, chętniej będziemy zwracać uwagę komuś. To nie do końca dzisiaj może być dla nas dobre. Dlaczego? Ponieważ ktoś może uznać, że za bardzo ingerujemy w jego życie i może poczuć się inwigilowany. Także, kochani, od nas będzie to płynęło z głębi serca, natomiast nie będzie to zrozumiane tak, jak trzeba. Także tutaj, kochani, uwaga. Uwaga też na wszelkiego rodzaju inwigilacje, jeżeli chodzi o nas, nas, o nas samych. Możemy być inwigilowani przez internet albo po, po prostu przez jakąś osobę z naszego otoczenia. Dzisiaj także szczególnie należy y, uważać na kradzieże, próby oszustwa. Dzisiaj staramy się nie podpisywać żadnych umów, a jeżeli już musimy, to czytamy wszystko napisane drobnym maczkiem, ponieważ może się tam wkraść jakiś chochlik, który no dość, um, możliwe, że dość utrudni nam później życie. Także dzisiaj obserwujemy, jesteśmy ostrożni. E, I nie działamy impulsywnie. Z wyważeniem, kochani, a wszystko będzie pozytywne i dobre dla nas. Ta karta nie jest zła, po prostu trzeba uważać na pewne niuanse i iść dalej do przodu, tak jak dyktuje nam serce. Dobrze, kochani, co w takim razie na dzisiaj powiedzą nam nasze kamyki? Jaki kamień szlachetny dzisiaj będzie nam patronował? Jaki kamień może nam dzisiaj szczególnie pomóc? Dzisiaj, kochani, danburyt. Tutaj nie wiem, czy jest widoczny. Podobny taki troszeczkę do kryształu górskiego, jednak z takimi brązowymi przebarwieniami gdzieś tam w tej swojej strukturze. A kochani, kamień ten przede wszystkim działa pobudzająco i zapewnia dobre, pozytywne samopoczucie. Jeżeli chodzi o kwestię duchowości, to przede wszystkim pomaga nam przy tęsknocie. Jeżeli kogoś straciliśmy, jeżeli za kimś tęsknimy, na przykład dlatego, że jest daleko, a no, kochamy go, jesteśmy z tym kimś, albo po prostu jest to ktoś nam bliski sercu, to pomaga, tuli nas wewnętrznie i pomaga nam um, właśnie ukoić tą tęsknotę, ten ból, ten ciężar rozstania. Pomaga nam też pozbyć się takich kontrolujących zachowań. Zobaczcie, ja mówiłam o tej kontroli przy siódemce mieczy. Tam też była taka kontrola z naszej strony, chociaż która wychodziła z, bardziej z naszej troski. Natomiast danburyt chroni właśnie przed, sprawia, że nie jesteśmy takimi osobami kontrolującymi. Pamiętajmy, kochani, że w każdej relacji, w każdym, w każdym związku, czy to partnerskim, czy jest to rodzina jako taka jednostka, kontrola jest czymś najgorszym, co możemy zafundować i sobie, i tej drugiej osobie. Ufajmy, rozmawiajmy, natomiast nie kontrolujmy, bo nie o to w tym wszystkim chodzi. Każdy powinien mieć własną przestrzeń i dajmy ją i komuś, i sobie. Na pewno wtedy będzie, będziemy czuli się o wiele lepiej. Co jeszcze? Danburyt łączy nas pięknie z światem duchowym. Pomaga nam pojednać się i świetnie dogadywać z innymi ludźmi. Jest takim kamieniem buforem, który sprawia, że bardziej rozumiemy siebie i bardziej rozumiemy ludzi. Nie jesteśmy nachalni, ale idzie odczuć, ta druga osoba odczuje tą naszą troskę i to, że nam zależy na niej, że to, co robimy, nie wynika właśnie z chęci kontroli, ale z po prostu troski. Co jeszcze? Pozwala otworzyć nam się na różnego rodzaju zmiany. Zobaczcie, znowu tam karta mówiła o tym, że idzie coś nowego, jakieś zmiany. No i tutaj danburyt pomaga otworzyć nam się na te zmiany i pozwala łatwiej, prościej wejść nam na tą ścieżkę, która nas czeka. Pozwala nam bez strachu otworzyć drzwi nowego rozdziału. Uwalnia także od karmy, kochani. Tylko że tutaj oczywiście samo noszenie średnio nam pomoże. Przede wszystkim medytacja, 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 prośba, intencja, a dopiero później przepracowanie i uwolnienie od karmy, która gdzieś nam, nas tam dotyka. Poza tym, kochani, musimy być świadomi naszej karmy, z czego ona wynikała, więc najpierw poznajemy swoją karmę, na przykład w regresji, w medytacji, czy przez inne sposoby, nie wiem, chociażby przez karty, czy sny, a dopiero później uwalniamy się z poszczególnych tych jednostek karmicznych, jakie mamy przy sobie. Co jeżeli chodzi o kwestię litoterapii? Kochani, przede wszystkim jeżeli chodzi o danburyt, dodaje nam mocy, siły, energii. Jesteśmy tacy naprawdę energetyczni, błyszczymy, widać w nas takiego powera, który zachęca innych do tego, żeby do nas podejść, być z nami po prostu. Pomaga także przy przybieraniu na wadze, więc jeżeli mamy problemy z anoreksją, z bulimią, z różnego rodzaju zaburzeniami odżywiania, to ten kamyczek jak najbardziej będzie dla nas przydatny. Poza tym rozluźnia, harmonizuje, uspokaja nas i sprawia, że jesteśmy oczyszczeni z różnego rodzaju tej negatywnej energii, ale także i toksyn, jeżeli chodzi o organizm i litoterapię. On także bardzo ładnie wpływa na nerwicę, depresję, łagodzi nerwicę na przykład serca. I tutaj bardzo um, ładnie reguluje puls. Jeżeli mamy problemy z tachykardią, z tym pulsem, to danburyt będzie odpowiednim kamieniem, aby się z tym uporać.
No i chyba najważniejsze, bardzo pomaga nam przy chorobach psychosomatycznych, czyli takich, które na podstawie naszych lęków sami sobie gdzieś podświadomie wmawiamy. Nie mylić, że wmawiamy sobie, nie jesteśmy hipochondrykami, bo to dwie różne rzeczy. Choroby psychosomatyczne wynikają z tego, że na stres nasze ciało reaguje właśnie wywołaniem konkretnej choroby. Danburyt bardzo ładnie to reguluje i te choroby po prostu niweluje. Tyle jeżeli chodzi o ten dzisiejszy dzień. Ja Was jeszcze bardzo przepraszam, że dzisiaj troszeczkę później, ale jest przed dziesiątą, także na spokojnie jeszcze cały dzień przed Wami. Cudownego, pięknego, radosnego dnia i do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, kochani.